Moi mili, kochani oglądacze, słuchacze, uwielbiacze Boga. Dzisiaj jest czwartek, 20 lutego. Już słyszałam żurawie. Tutaj, gdzie mieszkam, jest dużo żurawi, więc gdzieś te skrzyki usłyszałam, więc powiem Wam, że wiosna już jest tuż, tuż, naprawdę, jeszcze chwila. Wytrzymamy momencik i zaraz będzie. Kochani, dzisiaj chciałabym, żebyśmy sobie otworzyli Księgę Objawienia, czy też Apokalipsę, drugi rozdział, 11 werset. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do kościołów. Ten, kto zwycięży, nie dozna szkody od drugiej śmierci. Wczoraj mówiliśmy chwilę na temat przygnębienia, smutku w obliczu tego, że może kogoś straciliśmy, może ktoś nam umarł, może jesteśmy samotni z tego powodu. I to są takie rzeczy, które wyrastają poza ludzką pociechę, no bo jak kogoś pocieszyć? Ale Bóg ma rozwiązanie na każdą sytuację. I mówiłam wczoraj trochę na temat tego, że Bóg sięga poza śmierć, że Bóg pokonał śmierć. Co więcej, Jezus, kiedy czytamy Ewangelię, bardzo często wskazuje, że śmierć, ta, którą my znamy, fizyczna śmierć, to nie jest tak naprawdę śmierć, tylko to jest sen. I parę razy Jezus do tego się odnosi, mówiąc o tym, to jest tylko moment, w którym później budzimy się i przy zmartwychwstaniu żyjemy dalej. Śmiercią natomiast nazywa tą śmierć drugą, o której czytamy w Księdze Apokalipsy. Bóg mówi do nas przez swojego Ducha Świętego i ten, kto słucha, niech zrozumie. Temu, kto zwycięży, Bóg da ujść przed śmiercią drugą. Bóg pozwoli nam żyć dalej, pozwoli nam żyć życiem wiecznym, bez unicestwienia, bez jeziora ognia, o którym jest mowa, które będzie na samym końcu zgotowane diabłom, jego aniołom, śmierci, wszystkiemu, co pochodzi od diabłu i również tym, którzy Boga nie wybrali i nie chcą za nim iść. Ale ci, którzy Boga wybierają, zwyciężają. Zwyciężamy przez krew baranka. Zwyciężamy również przez słowo świadectwa, przez to, że nasza wiara nie tylko opiera się na wewnętrznym przekonaniu, ale również na tym, że my wyznajemy swoją wiarę swoimi ustami, że my przyznajemy się otwarcie do Jezusa Chrystusa, że się nie boimy, że nie chowamy się gdzieś po kątach, tylko nasza wiara jest odważna, ponieważ jeżeli wierzysz, jeżeli słuchasz Boga, to On daje ci odwagę, On daje ci przekonanie, żeby pójść do ludzi, żeby dzielić się dobrą nowiną, żeby żyć tak, jak Jezus żył, nie żyć gdzieś w cieniu, żeby nie bać się, nie chować się, tylko tak jak On żył, W otwarty sposób, przyznając się do Ojca, robiąc duchowe rzeczy wśród ludzi, którzy totalnie go często nie rozumieli, nie byli w stanie pojąć tych duchowych spraw. Ale on przyznawał się do Ojca i nie wycofywał się, nawet w obliczu prześladowań, nawet wtedy, kiedy usiłowano go zabić, nawet wtedy, kiedy już go złapano i go zabito. To, czego tak naprawdę powinniśmy się bać tej drugiej śmierci i tego, że możemy żyć w odłączeniu od Boga, co jest śmiercią samą w sobie tutaj. Bo jeżeli żyjesz bez Boga, kiedy Jego nie ma, to ten cały przepływ prosto z nieba jest zatrzymany. Radości, miłości, pasji, relacji głębokich z innymi ludźmi, z Bogiem. My nie jesteśmy w stanie wtedy odczuwać, nie jesteśmy w stanie wtedy rozumieć rzeczywistości. Błądzimy jak ślepcy. I jest to rodzaj śmierci. Ludzie często są martwi duchowo, chodzą jak takie trupy, nawet nie wiedzą o tym, że są trupami. To jest rodzaj śmierci, ale najgorsza śmierć to jest ta druga, kiedy już na zawsze będziemy oddzieleni od Boga. Jak mało ludzi rozmyśla właśnie na temat tej drugiej śmierci. Często boimy się tej pierwszej, wydaje nam się, że to jest koniec wszystkiego, że to jest najgorsze, co się człowiekowi może przydarzyć. Jednak Bóg ma inną perspektywę. Bóg zupełnie inaczej patrzy na te sprawy. I dla Niego ta nasza fizyczna śmierć to jest po prostu sen. To jest jakiś stan, który jest odwracalny, dlatego że Bóg obiecał nam zmartwychwstanie. Zmartwychwstaną sprawiedliwi i niesprawiedliwi, jedni na sąd, inni do życia wiecznego. I jeżeli pojednałeś się z Bogiem, jeżeli wyznałeś swoje grzechy, jeżeli przyjąłeś Jego zbawienie, Jego odkupienie, to jesteś teraz Bożym dzieckiem, Duch Boży w tobie mieszka i jesteś przeznaczony do życia. Przeszedłeś ze śmierci do życia. Owce mają mieć życie w pełni, mają mieć życie w obfitości. W Jezusie Chrystusie jest życie. On jest drogą, prawdą i życiem. On jest tym, który daje nam życie. Przez Jego słowa mamy życie. W ten sposób jest ten Boży przepływ w nas, także nie musimy się martwić i bać tego, że umrzemy fizycznie. Niektórzy z nas zresztą nie umrą fizycznie. Ja mam taką nadzieję, że Jezus Chrystus wróci za mojego życia, porwie mnie na niebiosa i nie zaznał nawet tej fizycznej tutaj śmierci. Bo tak jest powiedziane, że niektórzy tak będą mieli. Bo jest powiedziane, że właśnie niektórzy nie doświadczą śmierci. Inni z nas umrą, ale i tak nie musimy się bać ani martwić, ponieważ mamy obiecane zmartwychwstanie i życie wieczne w Bożym Królestwie. Więc kochani, same dobre nowiny dzisiaj rano. Same dobre nowiny. Jesteśmy zwycięzcami, którzy przez imię Jezusa Chrystusa, przez Jego krew zwyciężamy każdą złą sytuację. I przez relację z Bogiem, przez relację z Duchem Świętym jesteśmy zabezpieczeni, jesteśmy zapieczętowani i przeznaczeni do tego, żeby żyć wiecznie w Bożym Królestwie razem z naszym Ojcem. Drogi Boże, ja Ci dziękuję za ten wspaniały dar, który mamy w Tobie. Dziękuję Ci za obietnicę życia wiecznego. Dziękuję Tobie, że Ty zniszczysz śmierć Że to, co teraz nas przeraża, to, co teraz nas odłącza od naszych bliskich, to wszystko zniknie. Ja Ci dziękuję, Tato, że Ty pomyślałeś o wszystkim i że nie musimy robić złych rzeczy ze strachu przed śmiercią, że nie musimy popadać w grzech czy szkodzić innym, tak jak to często ma miejsce, kiedy ludzie się boją. Dziękuję Ci, że mogę chodzić w odwadze jako Twoje dziecko, jako Twoja córka. Mogę brać Twoje obietnice jako pewnik, jako zapewnienie tego, co się wydarzy w przyszłości. Mogę być spokojna, mogę spać spokojnie, nie muszę się martwić, nie muszę się zastanawiać. Dziękuję Ci, Boże, że Ty jesteś, że Ty nas prowadzisz każdego dnia i że Twoje obietnice są pewne, że mogę się na nich oprzeć, mogę im wierzyć i przez to mogę mieć pokój. Modlimy się, dziękując Tobie za wszystko w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, dziękuję za dzisiejszy poranek, za dzisiejszy czas. Błogosławię Was, miejcie dobry dzień dzisiaj. Postarajcie się znaleźć chwilkę w ciągu dnia, żeby otworzyć Pismo Święte, żeby zajrzeć do tego, co Bóg do nas mówi, żeby nauczyć się czegoś nowego. Może Bóg nas do czegoś zainspiruje, może Bóg pokaże nam, co możemy zrobić dobrego dla ludzi wokół nas. Miejcie wspaniały dzień z Bogiem, błogosławię Was. Trzymajcie się i do jutra.